Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać następną robótkę ręczną, która jest niestety albo stety w domu po prostu potrzebna. Będzie metoda bez chemikali. Codziennie gotujemy, codziennie smażymy, albo prawie codziennie i borykamy się z tymi problemami, jak wyczyścić te patelnie, te garnki z zewnątrz. Oczywiście nie wkładamy patelni, wiemy, do zmywarki, ale bywa, że się nieraz włoży do zmywarki i zmywarka dobrze nie wymyje. Niestety, ani garnka, ani patelni. Mam tutaj, pokażę Wam, po zmywarce patelnię, <laughs> jak włożymy i garnek również, czy garnki po zmywarce. Dlatego czekałam troszeczkę parę tygodni, żeby to po prostu nie myć z zewnątrz, żeby Wam pokazać, jak to dojdzie, jak to można zapuścić te garnki z zewnątrz, te patelnie. I wtedy właśnie takie patelnie można sobie ładnie wyczyścić, czy takie garnki, żeby wyglądały bardzo ładnie, można powiedzieć, błyszcząco. To są super metody domowe, którymi możemy czyścić wszystko w domu. I do takich właśnie rzeczy, czy tymi produktami, to właśnie jest proszek do pieczenia, bardzo ważny. I tutaj mam sodę. Oczywiście sodę trzymam pod zamknięciem, bo jeżeli na przykład robię coś, na przykład oponki robiłam, potrzebna mi była soda, ją muszę później zakręcić, bo ona wywietrzeje i nie będzie miała tej mocy. Potrzebujemy taką miskę. Potrzebujemy z jedną, dwie łyżki pasty do zębów. Potrzebujemy łyżkę proszku do pieczenia, pół cytryny, albo jeżeli mamy ze 3 łyżki soku, ze 3 łyżki octu winnego. I to jest ocet 5%. Mieszamy. I co do tego jeszcze dajemy, to jest skórka z jajka. Musimy bardzo drobniutko to w woreczku rozgnieść. To będzie nam jakby zamiast jakiegoś czyścika, to będzie nam fajnie funkcjonowało. Możemy również tłuczkiem To musi być dość drobno rozbite. I to wsypujemy tutaj do środka. Ja wiem, że tych metod jest bardzo dużo, ale czy wszystkie funkcjonują, nie wiem. Ja Wam pokażę te, które funkcjonują. Oczywiście tutaj potrzebujemy jeszcze taką gąbkę, albo możemy sobie użyć takiej folii aluminiowej. Jak ktoś nawet nie ma takiej gąbki szorstkiej. Oczywiście potrzebujemy rękawiczkę jakąś. I przechodzimy do nakładania tutaj na ten garnek tej pasty takiej zrobionej jakby. I bierzemy tą gąbkę, zaczynamy tym jakby szorować sobie spokojnie. Właśnie tu aż tak dużo siły nie trzeba. I po prostu w kółko ten garnek ładnie szorujemy. Ja zrobię na razie pół, żeby Wam pokazać, jak to fajnie idzie. Co można jeszcze zrobić z sodą i proszkiem do pieczenia? Naprawdę, jeżeli mamy zlewy zapchane, czy nam jakoś coś czuć nieprzyjemnym zapachem, to naprawdę Wam powiem, że super metody. I proszę zobaczyć, ja tutaj to robiłam może z minutkę, że to jest czyste. Teraz pokażę Wam, że nałożę to jeszcze, teraz nałożę to jeszcze raz. I pokażę Wam, jak można zrobić również z tym papierem. A więc musimy włożyć korki do uszu, jeżeli ktoś nie lubi tego właśnie takiego szorowania. Ale to nie jest ciężkie, tyle że słychać, jak się szoruje. Ale nie mamy takiej na przykład gąbki, to możemy również sobie tym ładnie. Na to, że zetrzeć ten brud. Tak to już wygląda. Skrobałam z minutkę. I proszę zobaczyć, jak wygląda ten garnek po minucie. A więc wszystko zeszło. Tu jeszcze jest troszeczkę. Bierzemy papier ten i jeszcze raz sobie skrobiemy.
Możemy boki również, tutaj randy, te brzegi. Oczywiście, żeby nie zapuszczać, bo wtedy Wam będzie gorzej schodziło. Na pewno tym możemy myć wszystkie garnki z tej stali nierdzewnej. Ja mam akurat ze stali nierdzewnej. One się dobrze myją. Proszę zobaczyć, jak on ładnie wygląda, ten garnek. I tutaj również jak nowy, również ze środka. Pokażę Wam jeszcze jeden garnek. Tutaj mam również taki, proszę zobaczyć, zapuszczony troszeczkę te brzegi i też go pokażę Wam również tym środkiem. Również tym środkiem nakładam, a więc z takiego czegoś może Wam wyjść naprawdę na parę garnków albo patelni. I robimy znowu. Możemy wziąć ten papier i rozcieramy tym papierem. I proszę zobaczyć, tutaj jest żółte, nie schodzi. Biorę wtedy sobie tą folię aluminiową i tą folią sobie trę. I proszę zobaczyć, to co gąbką nie zeszło, zeszło tą folią aluminiową. A więc naprawdę bardzo przydatne w kuchni. I już tak wygląda ten garnek. Myślę, że widać naokoło. Tu jest ta marka, jakbyście widzieli, nie wiem, czy mi wolno reklamować, ale WMF. Super garnki. O, szybciutko w takich garnkach, jak Wam się coś przypali, zalewacie wodą, czy wodą z solą, zagotujecie, że nie wiem, jak byłoby najbardziej przepalone, czy bigos jak robicie, czy smażycie coś, naprawdę, czy mleko. Postawicie z 2-3 godzinki, wszystko odchodzi z takich garnków. Naprawdę polecam. Jeżeli macie metalowe tutaj takie rzeczy również, wszystko możemy tym doczyścić. Jak już jesteśmy dzisiaj przy tym czyszczeniu, bierzemy to i również tutaj czyścimy sobie te wszystkie aluminiowe, czy mamy w łazience jakieś na przykład armaturę, to wszystko myjemy tak właśnie, że tym nakładamy i obmywamy. Będzie nam się ładnie błyszczało, jak nowe i będzie jak nowe. Jeżeli będziecie mnie oglądać, to Wam się spodoba, to dajcie mi łapkę w górę, możecie mi dać również suba, to będę widziała, że Wam się podoba i możliwe, że jeszcze Wam coś fajnego pokażę, jak się czyści Zanim przejdę do następnej robótki na drutach. Zima idzie, a więc trzeba zacząć coś znowu robić. A więc tu mamy zlew. Proszę zobaczyć, tu jest zlew. On jest również żółty już od herbaty, od kawy. To idzie bardzo szybko, widzicie? I tym środkiem również czyścimy ten zlew. To wam tak już też pokażę przy okazji. Jeżeli mamy na przykład jakiś nieprzyjemny zapach tutaj w zlewie, czy w wannie, czy tutaj, to proszę również sypiemy na przykład proszek do pieczenia, tu gdzieś mam otwarte, sypiemy proszek do pieczenia i zalewamy małą ilością, gdzieś z pół szklanki octu takiego winnego. To wam troszeczkę tak się spieni i to tak ma być. Zostawiamy na 15 minut do pół godziny. Ale wtedy proszę stąd wyjść sobie, czy z tej kuchni, uważać na dzieciaczki malutkie, żeby się w pobliżu gdzieś tutaj nie kręciły. I tak zostawiamy. Później to wyparzamy gorącą wodą, z litr wody wlewamy, przepłuczemy i już będzie nam fajnie pachniało. Możemy wziąć sodę, możemy wziąć proszek do pieczenia. Przechodzę do patelni. Proszę zobaczyć, patelnia jest czyściutka, ale tu, widzicie, tu już jest zatłuszczone jakby, ponieważ ona była myta nieraz w maszynie, w zmywarce, a zmywarka niestety nie domyje wszystkiego. I ta metoda jest fajna, ponieważ nie musimy czekać. Nakładamy i od razu sobie pomalutku to jakby skrobiemy czy szorujemy. Jeżeli mamy w domu jakiegoś pana, co ma siłę, dziecko dorosłe już najlepiej, nie mamy już siły, czy nie mamy w ogóle siły, to możemy poprosić również, żeby nam ktoś pomógł. Proszę zobaczyć, ile tego brudu schodzi. A więc patelnia się oczyszcza.
To jest patelnia, jak widzę, od pana Jamie Oliver. A więc jakby on musiał czyścić, jakby on chciał kiedyś wyczyścić, metoda super, ale ja nie sądzę, żeby on czyścił. On już jest znany na całym świecie jako kucharz. I miałam okazję widzieć w Londynie jego restaurację, ale patelnia właśnie od pana tego, Jamie Oliver, jest naprawdę fajna. Również ma takie fajne też te patelnie do pieczenia indyków z dużego drobiu. Indyk, gęś, takie brytwanki też widziałam, że ma. Też mam taką chyba na 6 kilo czy 6 litra to jest. Ale to tylko się robi na święta przeważnie. I czyścimy dalej. I proszę zobaczyć, jak ona już się ładnie wyczyściła. A więc idziemy dalej. Sypiemy znowu troszeczkę jeszcze proszku, jak nam mogłoby zabraknąć. I proszę zobaczyć, tak już wygląda ta patelnia. Umyta domowym sposobem, bez żadnych środków chemicznych. Ja tutaj miałam zalane. Teraz zagotowałam wodę i tutaj leję około litra przygotowanej wody i niech to się przepłucze, przeleci. I już ten zapach będzie na pewno inny. Zobaczyć, już jest wyczyszczone. Czyli zlew, ten spód. Tu jest akurat żółty kolor, żeby Was to nie irytowało. Tutaj też, ale to jest wszystko czyste. Wkładam tutaj, proszę zobaczyć. Teraz proszę zobaczyć na ten zlew, jak ładnie wygląda, się mieni, czyściutki. I teraz babcia Bożenka może przejść pomału do gotowania. A więc ja też muszę wszystko swoje myć, doczyszczać, jak widzicie.